Cześć, z tej strony Kasia, a Wy znajdujecie się na kanale Ogrywamy.
I Perkus. Ogrywamy.
Dzisiaj miał być odcinek z pojedynkiem, ale stwierdziliśmy, że chcemy Wam przybliżyć grę, o której już ostatnio wspominaliśmy.
To będzie pojedynek. Pojedynek z czasem, żeby zdobyć tę grę tak i taką, jaką jest tylko możliwość.
Dobrze, niech Ci będzie.
No.
Chcielibyśmy Wam powiedzieć o Unmatched Buffy, the Vampire Slayer. Chyba dobrze to wymówiłam. Dostałam tą grę od mojego męża na urodziny. Z racji tego, że lubujemy się w Unmatchedach, więc stwierdził, a co, kupię jeszcze jedną część, niech ma.
Nie, bo chciałem kupić jej jeszcze Brusali, chciałem jej kupić jeszcze dinozaury.
<laughs> Dinozaurki.
Dzwoniłem do kilku sklepów, no nie mamy, nie mamy, patrzę, u trollów jest. Dzwonię do trollów, no to są jakieś stare informacje, niestety będą najprawdopodobniej pod koniec kwietnia.
No i nadal na trzech trollach wisi taka informacja, że te gry będą dostępne pod koniec kwietnia.
Mhm.
Na ile to jest informacja potwierdzona, nie powiemy Wam, bo się nie interesujemy na razie tematem, bo aktualnie ogrywamy inne planszóweczki.
Nic nie mówię.
A my chcielibyśmy Wam dzisiaj przybliżyć, co znajdziecie w tym pudełku Unmatched, czyli w Buffy i dodatkowo, co tam się ewentualnie zmienia, tak żebyście wiedzieli, czy warto inwestować w ten tytuł, czy może sobie dać spokój, bo te postacie, które są aktualnie wypuszczone na rynek polski, Wam w zupełności wystarczą.
Tak, musimy pamiętać, że w tym momencie wychodzi Cobble and the Fog, czyli Bruk i Mgła w języku polskim i potem Ogry Games zapowiedziało już, że będzie...
Jeszcze zapomniałeś o czerwonym kapturku i Beowulfie.
Tak, ale do czego zmierzam? Ogry Games zapowiedziało, że będzie Vol 2 Unmatched i tam będzie mój ulubiony generał Wukong, także na to też bardzo czekam i jeżeli...
Mi Wukong się tylko kojarzy z League of Legends, z tą małpką.
Bo ty się... No to jest ta małpka, to jest Małpi Król. Także jeszcze się musisz troszeczkę dowiedzieć na ten temat, ale <clears throat> no, tego nie będzie w języku polskim na 99,9%. Także jeżeli macie możliwość złapania tego w języku angielskim i lubicie tak Unmatched jak my, to bierzcie, a teraz lecimy z tym, co możecie znaleźć w tym pudełeczku.
A jeszcze nie. Ja powiem jedną ważną rzecz, na którą zwróciłam uwagę podczas przygotowywania się do tego odcinka, że Buffy jest dedykowany dla dzieci od 14 roku życia.
Ok.
Pozostałe części Unmatched mamy napisane 9+. Więc myślę, że to wynika z tego, co znajdziemy w tym pudełku i z tym, że to jest tematyka wampirów.
No troszeczkę krwi tutaj jest więcej niż na innych pudełkach, no ale wampir to wampir, nie?
To jest taka pierwsza różnica, a teraz omówimy Wam poszczególne talie. Podzieliliśmy się w ten sposób, że ja wzięłam dwie panie, Łukasz wziął dwóch panów, także zapraszamy Was na stół i zaraz będziemy Wam mówić, co kto robi, co tutaj się zmienia, co wchodzi do gry i tak dalej.
Zacznijmy od tego, że oprócz postaci dostajemy jak zwykle dwustronną planszę.
Wygląda ona następująco. Tutaj jest chyba jakiś domeczek, kawałek ogródka i nie wiem, składzik na drewno, czy co to jest.
Pamiętajcie, że wampiry trzeba zaprosić.
The Originals, jakbyście nie wiedzieli, o co chodzi, albo Vampire Diaries.
Tak.
I druga strona jest taka bardziej, nie wiem, egzotyczna. Trochę to
Jakieś miasto mamy tutaj.
wygląda tak jak, nie wiem, w amerykańskich tych terenach nad morzem, nie? Że masz takie wysokie budynki. Mniejsza, dobra, ta nam się bardziej podoba. Nie wiem czemu, ale ta nam się bardziej podoba. I teraz tak jak Kasia powiedziała.
Standardowo dostajemy figureczki.
<clears throat>
To jest figureczka Spike'a, którego będzie Wam omawiał Łukasz. To jest figureczka Angela. Ja mam Buffy oraz Willow. I dodatkowo każdy z nich tutaj akurat ma pomocników. Willow ma Tarę, Angel ma Fate, Spike ma Drusillę, a Buffy ma
Drusille dwóch. <laughs> Hahaha.
It depends, jak to mówią.
Tak jest.
Standardowo mamy też liczniki życia. Tutaj się nic nie zmienia. Ja sobie biorę liczniki życia dla Buffy, Łukaszowi dam dla jego wybrańców, jeśli mogę tak powiedzieć.
Jej.
Pojawiają się jakieś żetony, o których też Wam będziemy wspominać. No i w sumie to by było na tyle. Ja zacznę może sobie od... Tak leciutko zacznę. Zaczniemy od Buffy. Buffy to jest taka postać, która będzie się mogła przemieszczać po mapie w taki sposób, że ignoruje pozostałe postacie. Nawet jeżeli jakiś efekt będzie się kazał jej przemieścić, to będzie mogła to robić w taki sposób, że po prostu przez nich przenika.
Trochę tak jak Wielka Stopa.
Tak, mniej więcej tak. I Buffy będzie miała 14 życia, a jej pomocnicy 6. Obydwoje będą bić w zwarciu. I chciałabym Wam troszkę opowiedzieć o tych pomocnikach, bo Buffy będzie miała możliwość wyboru tych pomocników w momencie, kiedy pozna swojego rywala.
Przeciwnika.
I dlaczego to jest takie ważne? Bo oni mają dwie różne tak jakby umiejętności. Mamy Xandera i Gilesa. Xander to będzie taki, nie wiem, jak to nazwać,
To chyba po angielsku jest Zander nawet, nie Xander. No ale to...
możliwe. Xander będzie takim, powiedzmy, zabójcą, bo on będzie miał takie karty, że jeżeli będzie stał przy Buffy, to wartość jego karty, akurat tej, którą mam na ręce, będzie się zwiększać do 6 z 2. No to już jest, powiedzmy, pokaźna wartość i to będzie dotyczyło zarówno obrony, jak i ataku, bo to jest taka karta właśnie. I dodatkowo, jeżeli będziemy atakować Xanderem za 4, to po każdym takim starciu będziemy mogli dobrać jedną kartę. A Giles To będzie taki troszkę czyściciel, jeśli mogę to tak nazwać, ponieważ jeżeli, mniej więcej, jeżeli zagramy natychmiastową kartę Gilesa, będziemy mogli wybrać przeciwnika, zobaczyć jego rękę i odrzucić jedną kartę na stos kart odrzuconych.
Gdzie brał dywany?
Takich kart ma 3 w talii Giles i dodatkowo on będzie nam troszkę wzmacniał naszą talię, ponieważ dzięki jego kolejnej akcji natychmiastowej będziemy mogli dociągać 3 karty i takich kart jest 2 w jego talii.
No masakra. Mhm.
Także myślę, że jest to dość ciekawa postać i jest fajne to, że możesz sobie wybrać jej umiejki, znaczy to, jakich będzie miała pomocników na ręce, w momencie, kiedy dopiero poznasz swoich przeciwników.
Fajnie to wygląda, nie? Mhm.
I dodatkowo chciałabym Wam powiedzieć o dosłownie 3 kartach, które powiedzmy mogą zwrócić Waszą uwagę w tej talii.
<clears throat> Nie będziemy mówić teraz o wszystkich kartach, tylko o tych, które wydają nam się, że są bardzo ciekawe i można powiedzieć takim trzonem gry według nas dla postaci.
Tak, trzonem tej postaci.
Mhm.
Bo na pewno będą karty, które będą anulować efekty, które będą pozwalać na ciągnięcie kart i tak dalej, więc te sobie pominiemy. Tak jak Łukasz mówi, wybierzemy creme de la creme z tych talii. Buffy ma taką kartę jak Slayer's Strength. I ona nam mówi o tym, że możemy przenieść wszystkich
Mhm. Walczących, przyklejonych do Buffy, no.
walczących z Buffy, tak, przyklejonych do Buffy, w obrębie tej zony.
Mhm.
I wtedy po takim przeniesieniu zadajemy im po jednym obrażeniu. Każdemu, którego przeniesiemy. Kolejna karta, która jest warta uwagi, to jest Cartwheel Kick. I to ona mówi, że możemy przemieścić Buffy do 3 miejsc i wtedy <laughs> po takim przemieszczeniu możemy zadać obrażenie każdemu sąsiadującemu przeciwnikowi z nią. Czyli tak jakby ona się broni, ale mimo wszystko później będzie zadawać obrażenia.
Czyli teoretycznie, jeżeli Cartwheel Kick będzie twoją drugą kartą obrony, przemieszczasz Buffy, zadajesz obrażenia i używasz tej karty, którą mówiłeś przed chwileczką i nawet nie zadając obrażeń, ty zadajesz mnóstwo obrażeń.
Pewnie tak. I kolejną kartą, na którą warto zwrócić uwagę, to jest coś takiego, że jeżeli nie wygrywasz, to przegrywasz. Mniej więcej tak tłumaczę tą kartę.
Mhm.
Bo jest powiedziane, że jeśli wygram, no to wtedy mogę dociągnąć 2 karty. W innym przypadku muszę sobie zadać jedno obrażenie.
Okej.
Czyli nie dość, że marnujemy bardzo mocną kartę, to jeszcze dostajemy jedną na twarz.
Coś za coś.
I to by była Buffy, w wielkim skrócie.
Tak, ja dla kontrastu powiem o postaci, która wydaje mi się, że nie jest jakoś super mocna, bo Buffy wygląda na bardzo, bardzo mocną. I mowa tutaj o panu Angelu z takim mieczykiem. Ogólnie męskie bardzo fajne kolory, fioletowy i różowy, jeżeli chodzi o postaci. I teraz tak, Angel ma 16 punktów życia, jego pomocnik, czyli Fate, ma 8. Wszystkie postaci nasze mają dwa ruchu, tylko Buffy ma 3, żeby było śmieszniej. I teraz tak, jeżeli albo Angel, albo Fate zaatakują i przegrają, czyli nie zadają obrażenia, będę mógł dociągnąć kartę.
No, czyli po prostu koło ratunkowe ci rzuca twoja postać.
Tak i nie, zaraz Ci wytłumaczę. I teraz tak, dlaczego mówię, że ta postać jest taka średnia? Ona ma bardzo typowe karty, bo tu jest jakieś 4 obrażenia, tu jest 3 obrony i tak dalej, i tak dalej. I ma karty, które mają 5 ataku i 3, jeżeli chodzi o buffy.
Busty.
Boosty, przepraszam. I teraz tak, jeżeli tutaj dociągamy karty, tutaj w co drugiej praktycznie karcie dociągamy karty, to znaczy, że mamy mnóstwo kart na ręce i z mnóstwem kart na ręce możemy się non-stop bić. Rozumiesz, o co chodzi?
No ale to też jest takie tricky, bo mając mnóstwo kart na ręce, może ci później nie starczyć na ruch.
Tak, zgadzam się, ale wyobraź sobie, że ty musisz poświęcać ruch, przepraszam, swoją turę na to, żeby dobierać te karty, a ja już mam set na ręce. I dalej tych kart będę miał mnóstwo do obrony i do ataku.
No ale ja czytając jego postać mam takie wrażenie, że on jest bardziej graczem defensywnym niż ofensywnym, jeśli mogę to tak ująć.
Tak, tak. I teraz wchodzi Fate. Ja wychodzę z założenia, że Angel nie jest głównym bohaterem, tylko głównym bohaterem jest Fate, ponieważ Angel ma zrobić wszystko, żeby dostać karty Fate'a na ręce i tymi kartami zniszczyć przeciwnika. Dlaczego?
Czyli po prostu zasłania się kobietą, <laughs> jednym słowem. <laughs>
Tak, dlaczego o tym mówię? Zadaj jedno obrażenie każdemu przyklejonemu do Fate. Razy 2. Zadaj dwa obrażenia jednej osobie przyklejonej do Fate. Razy 3 i dwie karty, które mają 5 i jeszcze po tym Fate może się ruszyć o 5, czyli krótko mówiąc jest takim skrytobójcą.
Czyli
Przychodzi, przypieprz, jak to było? Przyjdź, przypieprz, ucieknij. No.
rozumiem, że Angel dla niej będzie takim tankiem i raczej tutaj idziemy w drugą stronę, że nie poświęcamy naszego pomocnika, <laughs> tylko jednak go zostawiamy do końca.
Tak, Angel też ma mocne karty, ale wydaje mi się, że nie tak mocne jak karty Fate'a.
No, zasłania się kobietą. No tak to już czasami z niektórymi mężczyznami bywa, no coś zrobić.
Ej.
<laughs>
Dobra, co z twoim Willow i Tara?
Dobrze, ja jeszcze tylko zapomniałam powiedzieć, że jeżeli wybierzemy osobę przy Buffy, to drugą talię tego pomocnika odrzucamy. <clears throat> Wybieramy tylko jedną. Troszkę zepsułam, ale mam nadzieję, że mi darujecie. Dobra, mamy Willow i Tarę. Tutaj mamy duet babeczek. W tym duecie chodzi o to, że Willow może być Willow albo może być Dark Willow.
Willow.
I teraz, kiedy ona będzie się zmieniać nam w tą Dark Willow? Jeżeli albo Tara, albo Willow zadają obrażenia przeciwnikowi, to wtedy Willow zamienia się w Dark Willow. Jeżeli Dark Willow zakończy swój ruch obok Tary, wtedy staje się na powrót Willow.
Okej.
Ta postać ma 14 życia, główny bohater, 6 ma Tara i obydwie są zasięgowe.
No.
Co moim zdaniem daje bardzo dużą przewagę przy tym, jakie karty ma Willow. Już Wam mówię, o co chodzi. Przeważnie karty Willow są takie, że nie mają żadnych efektów dodatkowych, oprócz tych rozpatrywanych, jeżeli jest się Dark Willow.
Mhm.
I na przykład taka karta, która może być za 3 ataku lub 3 obrony, daje nam coś takiego jak Blind Boost.
Mhm.
Czyli będziemy dobierali w ciemno z naszej talii kartę, odkrywali, no i będziemy dodawali ten boost, który mamy w czarnym kółeczku do wyniku tej karty. Czyli na przykład jakbyśmy wyciągnęli taką samą kartę, to mielibyśmy aż 6 obrony albo aż 6 ataku.
No to jest bardzo dużo.
Podobna karta jest kolejna, tylko tutaj mamy sam atak. I później, jeśli jesteśmy Dark Willow, to wtedy możemy przemieścić Willow w każde inne miejsce w jej zonie i przez to musimy odrzucić wierzchnią kartę ze swojego deku, czyli ze swojej talii. Czyli tak, dostajemy dużą możliwość ruchu, ale za to musimy ponieść konsekwencje.
Mhm.
Więc ta karta jest, powiedzmy, zrównoważona i tutaj mamy kartę Willow, że jeżeli ona się broni, a jest Dark Willow, to wtedy może się zamienić w Willow.
Po walce. Mhm.
I jeszcze mamy trzy karty, na które warto zwrócić uwagę. Willow ma taką umiejętność, że jeżeli jej Friendly Fighter został pokonany, czyli pewnie Tara, tak by wychodziło, ewentualnie jak gramy w dwie osoby, no to wtedy
Mhm. Aha, bo zapomniałem, że jest tryb 2 na 2, no jasne.
tak, możemy umieścić tego wojownika w dowolnym miejscu w zonie Willow i dodać mu 3 życia. Czyli tak jakby zmartwychwstaje i ta karta właśnie tak się nazywa, Resurrect.
Warlock.
Później mamy znowu kartę Willow natychmiastowej akcji. Jeżeli jesteśmy zwykłą Willow, to możemy dociągnąć dwie karty.
Mhm.
Jeśli natomiast jesteśmy tą Dark Willow, to wtedy odrzucamy dwie karty ze swojego deku, ale w zamian za to możemy uderzyć za 3 każdego pomocnika, który znajduje się w Twojej zonie, wliczając to Twojego pomocnika.
Mhm. Ta.
Także
Ej, wiesz co? Przepraszam, że ci przerwę, ale ta Willow przypomina mi w tym momencie takiego wkurzonego wikinga.
Jak już w pewnym momencie się wkurzy, czyli jest Dark Wikingiem, to wali nieważne czy po sojusznikach, czy po przeciwnikach, on po prostu musi bić.
Tak, i myślę, że ta karta jest najbardziej krzywdząca, jeżeli jej dobrze nie przemyślimy, bo no, bić swojego to tak troszkę mocne 2 na 10. I ostatnia karta, która aktualnie należy do Tary, to jest, jeżeli wygramy starcie, to wtedy możemy wziąć kartę z twojej kupki kart odrzuconych i dodać ją do ręki.
Aha.
Także tutaj też musimy tą Tarę trochę oszczędzać, żebyśmy mieli...
Skorzystali z jej umiejętności.
Tak.
No pięknie. Dobra, czyli widzę, że Angel tutaj jest słabo wypada niestety przy twoich postaciach.
No i jeszcze mamy taką jedną kartę, że możemy sobie sprawdzić górną kartę z naszej talii i stwierdzić, czy chcemy ją zachować na później i wiedzieć, że będziemy mogli dojechać do naszego przeciwnika, czy to jest taka słaba karta na teraz i ją włożyć pod spód.
Mhm. No troszeczkę to usprawnia dobieranie kart, jeżeli twierdzisz, że
Jak Ci się, kochanie, grało, jak grałam Dark Willow?
nie grało mi się.
<laughs>
Nie pamiętam, kim grałem, chyba Angelem wtedy, nie?
Nie pamiętam też, ale no to była dość szybka akcja.
Tak. Spike. Spike i Drusilla. Tutaj oczywiście postaci, które są w zwarciu. 15 życia Spike, Drusilla 7. I teraz tak, tutaj mam przygotowane trzy karty, które są bardzo mocne według mnie. Tych kart tutaj jest dosyć dużo, ale o czym chciałem powiedzieć? Chciałbym powiedzieć o tym, że Drusilla posiada takie trzy dymki. Trochę to wygląda jak Spike.
Chyba Spike jednak. No w każdym razie ta para.
<clears throat> Posiada takie dymki, to one trochę są podobne do tych dymków Invisible Mana.
Foga.
I teraz tak, na starcie twojej tury będziesz mogła sobie położyć taki dymek gdzieś do...
Gdzieś na planszy i będziesz go mogła położyć bez względu na to, czy tam coś już leży, czy nie, tak?
Nie do końca, ponieważ musisz je położyć w miejscu, w którym przylega albo do Drusilli, albo do Spike'a.
Tak, ale inne żetony bądź na przykład przeciwnicy na tych polach Cię nie interesują. Po prostu sobie kładziesz i jest.
Tak, kładę, koniec, kropka. I teraz te, jakby to nazwać, takie powiedzmy różowe fogi będziemy mogli wykorzystać.
Dobra.
Kurczę, jakoś się tutaj nazywa. Shadow Token, no widzisz. Będziemy mogli używać tych Shadow Tokenów po to, żeby wzmacniać swoje ataki, ewentualnie robić inne dziwne rzeczy.
Mhm.
I teraz tak, Drusilla. Co jest ważne, karta, która ma jeden ataku albo jeden obrony. No, proszę Cię, mieliście powiedzieć o mocnych kartach. Podczas ataku Blind Boost this card.
Czyli tak jak w Willow to się dzieje.
Tak jak Willow, tylko że ona podwaja boosta.
Czyli można na przykład wyjechać komuś za 7, jeśli dobrze trafisz z boostem.
Tak.
To ma sens. A to jest after combat?
<clears throat> To jest during combat, więc no troszeczkę.
During combat. Cancel effect! Cancel effect!
Mhm.
<laughs>
No, chyba tylko to by cię w tym momencie obroniła. Dalej, teraz karta Spike'a. Jeżeli Spike albo przeciwnik jest na miejscu z Shadow Tokenem, można boostować tą kartę. Ona ma 4. Jeżeli zboostujesz tą kartę kolejną kartą 3, to jest 7. I ostatnia, bardzo mocna karta. Zadaj jeden obrażenia twojemu przeciwnikowi i zadaj dodatkowe jedno obrażenie za każdego tego Shadow Tokena, jeżeli jest przyklejony do Spike'a.
Czyli z tej karty możesz też 7. Nie wiem, jakiś 7, 7, 7.
3, 3, 4, 5, 6, 7. Tak, ale możesz zrobić coś innego. Możesz się bronić za 3 i zadać 4. Rozumiesz? To jest znowu bardzo mocno przesadzona karta. No i szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak się bronić przeciwko tego typu kartom.
Cancel Effect. <laughs>
<clears throat> Widzicie?
To jest najlepsza karta w talii.
Tak, widzicie
I każdy ją posiada chyba.
w tej talii tak. Widzicie, jakie dosyć mocne są te karty. Musimy jeszcze tego Angela rozkminić, bo <clears throat> nie wiem, musimy z nim troszeczkę...
Blado wypada.
Może się nie opalił.
Dobra, przedstawiliśmy Wam pokrótce, co robią dane postacie, jakie mają karty w talii, co będą zmieniać w naszych rozgrywkach. Mi osobiście chyba najbardziej z nich podchodzą te, które mam przy sobie, czyli właśnie Willow i Buffy. Z czego wydaje mi się, że Willow jest taka bardziej konkretniejsza z racji tego, że jest dodatkowo rangerem. Czyli nawet nie musi się za bardzo zbliżać, żeby...
No właśnie.
Tak, a ty jaką byś postać wybrał?
Ja z tych dwóch, które mam w tym momencie przed sobą...
Nie musisz tych dwóch, możesz wszystkich.
Tak, ale z tych dwóch, które mam przed sobą, bardziej lubię Spike. A Spike, Spikey, Spike, Spike'a.
Spajka?
On, Spike też może być facetem, no proszę się nie czepiać. No i
No może być facetem albo kobietą, no raczej jest facetem.
Angela muszę rozgryźć, bo znając życie jest jakaś super technika, która pozwala robić cuda tą postacią, a ja jej jeszcze nie znam. Także jeżeli znajdziemy, to dowiecie się na pewno na naszym albo Instagramie, albo TikToku, gdzie publikujemy tego typu informacje z naszych gier planszowych.
No, z naszej strony to dzisiaj wszystko. Mamy nadzieję, że podobał Wam się takiego rodzaju odcinek. W przyszłym tygodniu, nie wiem co będzie w przyszłym tygodniu, jak dożyjemy, to nas zobaczycie we wtorek. <laughs> O ile nasze dzieci nas nie rozniosą. My z Wami się dzisiaj żegnamy. Dziękujemy bardzo, że Wy oglądaliście cały ten materiał. Trzymajcie się ciepło.
I gracie w gry planszowe.
Cześć!
Cześć!